Stwórco niewypowiedziany, który czynisz zrozumiały język niemowląt, ukształtuj mój język i wlej w moje usta łaskę swego błogosławieństwa. Daj mi ostrość rozumienia, subtelność wyjaśniania, łaskę pełnego omawiania. Gdy rozpoczynam, poucz. Gdy rozwijam temat, kieruj. Gdy kończę, wypełnij. Ty, który jesteś prawdziwym Bogiem i człowiekiem, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. To modlitwa świętego Tomasza z Akwinu, którą uczyniłem moją. Umiłowany ludu Boży, jakie to cudowne, że dzisiaj kolejny już raz w naszym życiu obudził nas Bóg. On nas obudził. I dlatego możemy się razem spotkać. I dlatego razem możemy rozpocząć ten czas rekolekcyjnego, adwentowego zamyślenia. Jakie to cudowne, że jeszcze ten pierwszy dzień jest taki wyjątkowy, bo to uroczystość Matki Bożej w tajemnicy niepokalanego poczęcia. Jakie to cudowne spotkać człowieka, który nie ma cienia wątpliwości, że ona jest. Matka Boga i nasza. Ale smutne jest to, że wielu w nią nie wierzy. Nie wiem, co się z nami stało. Czy aż tak bardzo wydorośleliśmy, że nie potrzeba nam tej matczynej bliskości? Tu nie chodzi o dziecinną, ale dziecięcą miłość do matki, a to istotna różnica. Smutne jest to, że czasem spotykam teologów, którzy pomniejszają znaczenie Maryi w dziele zbawienia. Spotykam ludzi, którzy mówią, że ich wiara jest tak chrystocentryczna, że Maryja jest im niepotrzebna. Powiedzcie mi, czy można kochać Jezusa, nie kochając Maryi? Nie. Nie da się tego pogodzić. Proszę, zapamiętajcie to, co teraz powiem. Gdyby kiedykolwiek stanął przed wami jakiś teolog i posiadałby wszystkie tytuły naukowe tego świata i godności tego świata i głosił wam tezę, że Maryja sobą przysłania Chrystusa i pomniejszałby nabożeństwo do Matki Najświętszej, proszę, proszę, nie wierzcie mu. Nie wierzcie mu.
Maryja nigdy sobą nie przysłaniała Chrystusa i nie przysłania. Wręcz przeciwnie. To Maryja wskazuje człowiekowi drogę ku Chrystusowi i towarzyszy mu na tej drodze. Gdziekolwiek objawiała się Maryja, zawsze prosiła: odmawiajcie codziennie różaniec. Nie gniewajcie się, że pierwszego dnia już was zapytam, czy ta różańcowa modlitwa jest waszą ulubioną modlitwą? Skoro jesteście od Matki Bożej tej pod adresem częstochowskim? Czy różańcowa modlitwa jest waszą ulubioną modlitwą? Skarbem jest taka mama i skarbem jest taki tata, których dzieci widzą rodziców z różańcem w ręku. Nie wiem, jak było u was, ale mnie moja mama uczyła, że kiedy na łące pojawią się pierwsze kwiaty, to zawsze się je zrywa dla Matki Bożej, do figury, przed obraz, nie inaczej. Na 2 dni przed śmiercią zapytano świętego ojca Pio z Pietrelciny, co miałby ważnego do przekazania światu. Powiedział bardzo krótko: pokochajcie Maryję i czyńcie wszystko, aby inni ją pokochali. Odmawiajcie różaniec i odmawiajcie go tak często, jak tylko możecie. Szatan stara się zniszczyć tę modlitwę, ale to mu się nigdy nie uda. Bracia i siostry, gdybyśmy tak naprawdę pokochali Maryję, nie mieli cienia wątpliwości, że ona naprawdę jest, i gdybyśmy pokochali różańcową modlitwę, nie byłoby tylu niepotrzebnych łez między nami. Nie byłoby tylu nieszczęśliwych rodziców, tyle nieszczęśliwych małżeństw, tyle smutnych dzieci. Bo Maryja pierwsza podpowiedziałaby, co zrobić, żeby znowu za sobą zatęsknić, żeby dać sobie szansę, żeby umieć ze sobą być. Tak dużo dzisiaj się mówi o sztuce wzajemnego komunikowania się. Ale gdybyśmy zabrali Maryję do siebie, to ona podpowiedziałaby nam, co robić, żeby nie tylko umieć się komunikować, ale budować właściwe relacje między sobą, a to zdecydowanie piękniejsze. Zbudować właściwe relacje między sobą. I oto jedna z lekcji Maryi. Znacie tę scenę, kiedy Jezus zagubił się w świątyni. Maryja z Józefem przez 3 dni go szukali. Mieli prawo do irytacji. Mieli prawo być smutnymi. Przecież ich dziecko gdzieś zagubiło się, zaginęło i nikt nie wiedział, gdzie jest. Nie było wtedy telefonów komórkowych.
Wyobraźcie sobie, że wasze dziecko mówi: tato, tato, będę o 18:00. Jest godzina 18, waszego dzieciaka nie ma, pomimo tego, że ma już swoje lata. 18:05 telefonujecie, nie odbiera. 18:15 telefonujecie jeszcze raz, abonent czasowo niedostępny. Co może czuć ojcowskie i matczyne serce? Poza tym, że tsunami przechodzi przez rodziców, niech tylko wróci do domu. To przecież jest naturalny lęk. Czy coś mojemu dziecku się nie stało? Maryja z Józefem znaleźli Jezusa po 3 dniach. I Maryja nie powiedziała do niego po imieniu Jezusie, tylko mówi synu, synu. Znowu zapytam, kiedy tak ostatnio powiedziałeś do swojego dziecka? Synu, córko. Nie wiem, dlaczego tak jest, że my nie wstydzimy się mówić do siebie brzydko, a wstydzimy się czułości. A przecież czułość uskrzydla człowieka, nie inaczej. Proszę, nauczcie się dzisiaj tego jednego. Proszę. Kiedy wasze dziecko w swoim codziennym zachowaniu czasem nie będzie podobne do anioła, to zanim podejdziecie do swojego dziecka, proszę, proszę zatrzymajcie się i mówcie sobie dotąd, aż ochłoniecie. Mój syn, mój syn, moja córka, to jest moja córka. Mówcie dotąd, aż ochłoniecie. To tylko wtedy nie popełnicie błędu. Uświadomicie sobie, że wasze dziecko nie ma drugiej biologicznej mamy, nie ma drugiego biologicznego taty. To wy jesteście dla nich skarbem. I jeśli wy skrzywdzicie własne dziecko, to kto temu dziecku pomoże? Mój syn, moja córka. Ale Maryja mówi dalej, synu, czemuś nam to uczynił? I to jest genialne, bo my mówimy zupełnie inaczej. Co my mówimy? Ty to nigdy nie wydoroślejesz. Ciebie to nawet na 5 minut nie można spuścić z oczu, bo ręce opadają, co wymyślisz. Ty to zawsze będziesz taki nieodpowiedzialny. Proszę zobaczyć, jak bardzo często używamy wielkich kwantyfikatorów, które burzą, które zasmucają, które niszczą. Maryja nie powiedziała Jezusie, tego cię uczyłam całe życie? Zawsze pozostaniesz taki infantylny? Nie. Ona mówi, synu, czemuś nam to uczynił? Odwołuje się tylko do tej sytuacji. Tylko do tej sytuacji. I to jest genialne.
Ale Maryja mówi dalej: synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Tato, tato, czy usłyszałeś tę kolejność? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Maryja wiedziała, że Józef jest autorytetem dla Jezusa. Ona o tym wiedziała. A ty, tato, czy jesteś autorytetem dla swojego dziecka? Czy twoje dziecko, patrząc na ciebie, jest takie szczęśliwe, że ma takiego tatę, a nie innego? Jakie to cudowne mieć tatę, do którego chce się wracać. Jakie to cudowne mieć mamę, do której chce się wracać. Jakie to cudowne mieć rodziców, z którymi chce się o wszystkim porozmawiać i ma się do nich zaufanie. Oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Oj, bracia i siostry, wszystko bym dał, żebyście mi uwierzyli, że ona naprawdę jest. Matka Boga i nasza. Że nie jest wymysłem przewrażliwionych ludzkich umysłów i ludzkich serc. Oj nie. I gdybyśmy tak naprawdę zaprosili ją do swojego życia, to nasze życie byłoby zupełnie inne. Wyglądałoby zupełnie inaczej. Gdybyśmy mieli dla niej czas, żeby od niej uczyć się budowania wzajemnych relacji, to bylibyśmy częściej uśmiechnięci, radośniejsi i szczęśliwsi w naszym życiu. Ona naprawdę jest. Dlatego dzisiaj, w ten pierwszy dzień naszego rekolekcyjnego zamyślenia i zatrzymania, niech każdy z nas odpowie sobie na pytanie, co się stało z moją dziecięcą miłością do matki. Co powinienem dzisiaj zamknąć w swoim życiu, a co otworzyć, żeby naprawdę umieć kochać, pięknie mówić i pięknie żyć. Co mam zrobić, żeby od niej nauczyć się tego, jak budować relacje, żeby innym przy mnie zawsze chciało się żyć. Amen.